Rok temu nosiłam się z zamiarem, żeby pokazać Wam, jak ja robię syrop z aronii, w ogóle jak wykorzystuję aronię, ale nie zdążyłam, jakoś mi to umknęło. W tym roku postanowiłam zamrozić ten owoc i jak tylko będę miała czas, będę miała taką lukę wolną, tak zwany temat zastępczy, to pokażę Wam, jak ja przygotowuję swój domowy syrop z aronii. Jest to nie tylko pyszny dodatek do napojów, ale także skarbnica zdrowotnych właściwości. Pozostańcie ze mną, a poznacie wszystkie sekrety aronii. Do przygotowania aronii potrzebujecie samego owocu, cukru, liści jeżyn i wiśni, cytryny, cierpliwości, czasu i oczywiście wielkiej ostrożności, z tego względu, że jest to owoc, który kiedy spadnie Ci jakaś kropla soku, na przykład na białą podłogę, to naprawdę bardzo ciężko jest to doczyścić. W związku z czym ja rok temu robiłam wszelkie przetwory z aronii w ogrodzie. Nie odważyłam się robić tego w domu. Natomiast w tym roku jesteśmy w kuchni, ale jestem bardzo ostrożna. Co musimy zrobić w pierwszej kolejności? Na początku zamrażamy aronię. Ja mam 2 kg. Pozbywamy się goryczy, która jest w tym owocu. Ja swoją aronię mroziłam około 2 tygodni, ale nie przejmujcie się, dla tych bardzo niecierpliwych wystarczy aronię zamrozić nawet na 24 godziny. Kiedy zrywamy owoce z krzaka bądź kupujemy, ważne jest, by te owoce były dojrzałe, ale nie przejrzałe. Wtedy mają najwięcej witamin. Jeśli już przemroziliśmy aronię, wrzucamy ją warstwowo do garnka i przesypujemy cukrem. Proporcje to około 1 kg aronii na pół kilograma cukru. Jeśli lubicie bardzo słodkie, takie lepkie syropy, możecie dodać 1 do 1. Ja dodaję jeszcze liście wiśni i liście jeżyn, z tego względu, że pomagają one złagodzić naturalną gorycz owoców aronii. Aronia zawiera bardzo dużo tanin, które odpowiadają za jej cierpki i taki gorzki smak. Natomiast liście wiśni lub jeżyn mają właściwości, które mogą neutralizować niektóre z tych związków, co sprawia, że smak owoców aronii staje się łagodniejszy. Także możemy tutaj podkreślić fakt, że liście i wiśni, i jeżyn zawierają naturalne olejki eteryczne oraz związki aromatyczne, które mogą wpłynąć również na smak naszego syropu. Czyli syrop będzie łagodniejszy, bardziej o takim owocowym aromacie. Natomiast w trakcie gotowania liście mogą wchodzić w reakcje chemiczne z sokiem z aronii, co może wpływać na wiązanie się tanin i redukcję ich intensywnego smaku.
Kiedy aronię zasypiemy cukrem, zostawiamy na całą noc i następnego dnia delikatnie podgrzewamy. Nie dolewamy tutaj żadnej wody. Nasz syrop ma być tylko wyłącznie z cukru i z aronii. Oczywiście z delikatnym dodaniem soku z cytryny. Nie wiem, czy wiecie, ale aronia znana jest również jako czarna jarzębina. Ma wiele korzystnych właściwości zdrowotnych i za chwilę Wam o nich opowiem. Na uwagę zasługuje wysoka zawartość przeciwutleniaczy w tych owocach. Aronia jest bogata w antocyjany, które pomagają neutralizować wolne rodniki w organizmie i to może zmniejszyć ryzyko chorób przewlekłych, w tym chorób serca i nowotworów. Natomiast dzięki wysokiej zawartości witaminy C i innych składników odżywczych aronia wspomaga nasz układ odpornościowy, co jest szczególnie ważne w sezonie obecnym, w sezonie przeziębień i grypy. I takie miesiące jak październik i listopad są najlepszym czasem, żebyśmy korzystali właśnie z takiej skarbnicy naturalnych produktów. I na pewno zaraz mi napiszecie w komentarzach, że witamina C znika podczas podgrzewania i rzeczywiście macie rację, ale jeśli będziecie podgrzewać delikatnie swoje syropy, to ten ubytek witaminy C będzie mniej więcej 1/3 wyjściowego poziomu witaminy C. Chociaż ja Was też zachęcam do tego, żebyście suszyli aronię, również mrozili i na przykład wykorzystywali te owoce do przyrządzenia na przykład wspaniałego, smacznego i zdrowotnego koktajlu. Czyli bierzecie na przykład aronię, mleko kwaśne, siemię lniane, miód, blendujecie i macie naprawdę złoty środek z dużą zawartością witaminy C. Aronia wykazuje działanie przeciwzapalne, co może pomóc w łagodzeniu stanów zapalnych w organizmie. Istnieją też badania, które sugerują, że owoce te mogą pomóc w stabilizacji poziomu cukru we krwi i tutaj powinny na to zwrócić uwagę szczególnie osoby, które chorują na cukrzycę lub mają problemy z insulinoopornością. Jest bardzo dużo osób, które twierdzą, że spożywanie, takie regularne spożywanie aronii, czy to świeżej aronii, czy suszonej, może pomóc w obniżeniu ciśnienia krwi i poprawie profilu lipidowego, co może korzystnie wpływać na zdrowie serca. Ja swoją aronię już przelewam, odcedzam owoce. Wcześniej mam nadzieję, że zauważyliście, że je troszeczkę zmiażdżyłam takim tłuczkiem do ziemniaków. Syrop mam prawie już gotowy. Wystarczy tylko nalać go do słoików gorący i zapasteryzować. Jeśli pokusicie się o pasteryzację, to naprawdę wystarczy Podgotować delikatnie 10 minut, nie więcej, i macie syrop gotowy. Chciałabym, żebyście wiedzieli, że aronia jest to niezwykły owoc, który ma wiele zastosowań i właściwości zdrowotnych. Jest niskokaloryczna, bogata w błonnik, co sprawia, że jest idealnym dodatkiem do diety osób dbających o linię. Może być stosowana w smoothie, sałatkach czy jako składnik na przykład musli. Takiego musli, które sobie sami przygotujecie. Chciałabym jeszcze dodać, że regularne spożywanie aronii może wspierać profilaktykę nowotworów, zwłaszcza jelita grubego, dzięki działaniu przeciwutleniającemu i, tak jak już chyba kilka razy nawet mówiłam, przeciwzapalnym właściwościom aronii. Natomiast w dawnych czasach w medycynie ludowej była używana do leczenia różnych dolegliwości, takich jak problemy z układem krążenia, choroby serca, nadciśnienie. Podsumowując ten materiał dzisiejszy, mogę powiedzieć, że taki syrop jest to świetny dodatek do herbaty, do deserów, czy nawet do wody mineralnej jako taki orzeźwiający napój. Działa oczywiście wzmacniająco na organizm, jest doskonałym sposobem na wspieranie odporności, zwłaszcza w takie chłodniejsze dni. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodobał. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnych przepisów. Przepis krok po kroku w opisie filmu, więc tam zaglądajcie. A teraz dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia.